Jeżeli spojrzymy z perspektywy prawno-międzynarodowej, praworządności międzynarodowej, no to jest samobój, to jest kuriozum, to jest sytuacja, w której w ogóle nawet ciężko, tak tutaj wielokrotnie też spotkałam się z tym, że prawnicy mówili, że nawet ciężko to w ogóle jakoś tak skomentować.
Mhm. To jest sytuacja zero-jedynkowa, prawda?
Rzeczywiście, ja też na początku myślałam, że to jest fake news. Potem byłam pewna, że po prostu Rada Ministrów i prezes Rady Ministrów zupełnie tak potraktują te pismo bez odpowiedzi i chyba by to było najlepszym wyjściem z sytuacji. To jest dziwne z wielu stron. Po pierwsze dlatego, że wiemy, jak wygląda relacja pana prezydenta z panem premierem, tak? I tam, gdzie rzeczywiście jest potrzeba pojednania, rozmowy i stworzenia wspólnego kierunku, to go nigdy nie ma i nie było i chyba już nie będzie. A tu nagle się okazuje, że tam, gdzie mamy sytuację prawnie jednoznaczną i taką, która właściwie jest, może być tylko w jeden i określony sposób interpretowana, pojawia się jakiś taki dziwaczny wybieg prawny, bo
I taki sojusz też dwustronny.
i sojusz tak, ponad podziałami. Natomiast to jest dziwne, jakby oceniając to prawnie, no to tutaj nie ma w ogóle dyskusji, tak zresztą i Naczelna Rada Adwokacka to potępiła. I tak jak powiedziałam, Unia Europejska i Międzynarodowy Trybunał Karny i wielu też prawników tutaj tak w środowisku no jednoznacznie się na ten temat wypowiedziało, bo inaczej się zwyczajnie nie da, tak?